Seria Nexus jest jedną z najbardziej szanowanych linii smartfonów w historii. Jest ona tworzona przez Google we współpracy z zewnętrznymi producentami elektroniki. Seria ta zasłynęła czystym Androidem prosto od Google, pierwszeństwem aktualizacji, płynnością działania i słabymi aparatami. Dzisiaj Google postanawia stworzyć nową serię telefonów o nazwie Pixel. Ale czy będą one aż tak dobre jak stare Nexusy? Google zaprezentowało wczoraj dwa nowe telefony, Google Pixel i Pixel X L. Jedyne, czym się różnią, to rozmiar, rozdzielczość ekranu i pojemność baterii. Google Pixel ma ekran AMOLED o rozdzielczości Full H D, czterordzeniowy procesor Snapdragon osiemset dwadzieścia jeden, układ graficzny Adreno pięćset trzydzieści, cztery gigabajty ramu, trzydzieści dwa albo sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wbudowanej, wsparcie dla kart pamięci do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów, najnowszego Androida siedem jeden Nougat. Tak, siedem jeden, zanim jeszcze na naszych telefonach zagościła wersja siedem zero. Baterię o pojemności dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt miliamperogodzin wspierającą technologię Quick Charge oraz ekskluzywne wejście mini jack i tylny aparat oferujący rozdzielczość dwunastu megapikseli z bardzo jasną optyką i rozmiarem pikseli na poziomie półtora mikrona. Google dał nam jasno do zrozumienia, że jest to najlepszy aparat w smartfonie. Stanowisko to potwierdza D X O Mark, czyli serwis zajmujący się ocenianiem profesjonalnych aparatów, jak i tych smartfonowych. Za stabilizację wideo jest odpowiedzialny żyroskop, który działa z częstotliwością dwustu pomiarów na sekundę i wykorzystując elektroniczną stabilizację skalowania obrazu zapewnia nam płynne ruchy kamery. Google kładzie ogromny nacisk w najnowszej wersji Androida na sztuczną inteligencję w naszych smartfonach, prezentując jeszcze inteligentniejszego mobilnego asystenta Google Now, który wykona każde nasze polecenie i z czasem poznaje nasze preferencje i staje się integralną częścią systemu. Google Pixel będzie też kompatybilny z najnowszą technologią Google Daydream, umożliwiającą podłączenie smartfona do zewnętrznych gogli wykonanych w tym przypadku z materiału. Tak, dokładnie, ale zrobiono to dla naszej największej wygody użytkowania. Nasz telefon będzie nam oferował możliwość zagrania w ekskluzywne gry V R, obejrzenia filmu w wirtualnym kinie, a poruszać po wirtualnej rzeczywistości będziemy się mogli za pomocą bezprzewodowego kontrolera, który trochę mi przypomina ten od Apple T V. Nowy Pixel jest dla mnie taką hybrydą pomiędzy tanim H T C a iPhone'em sześć S. Ale cóż, no, w Nexusach nigdy nie chodziło o wygląd, chodziło tylko o funkcję i o system, więc miejmy nadzieję, że Google nas nie zawiedzie, po prostu. Jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia już niedługo. Naprawdę niedługo.